Cześć. Dzisiaj mamy trzeci dzień nad Balatonem. Jesteśmy w miejscowości Balatonmariafurdo. Za chwilkę wyjeżdżamy do centrum miejscowości, zobaczyć, jakie tam są sklepiki, knajpki. Spędzimy tam trochę czasu, pewnie coś zjemy. A po południu planujemy pojechać na plażę, która jest piętnaście minut stąd jazdy samochodem. Plaża nazywa się Balatonelle i jest piaszczysta, z tego co widziałam na zdjęciach. I e, właśnie Wam pokażemy kolejną plażę nad Balatonem. Dzisiaj mamy troszkę chłodniej. Z rana było chłodniej, teraz już jest południe, jest ciepło, a po południu ma być słoneczko. Zaparkowaliśmy.
Dużo ona ma. Ja nawet tysiąca w swoim życiu nie sięgnęłam na
Jakieś restauracje na razie są puste.
Polskie menu. No.
Lawendę. <laughs> Wszędzie tu lawenda jest posadzona.
Tak.
Ja uwielbiam lawendę, w ogóle ładnie kwitnie, ładnie pachnie. Też mi się podobało, że tutaj gdzieś można było wymienić walutę. Jest bank, znaczy bankomat, można wypłacić pieniądze, ale czy jest kantor? Wydawało mi się, że tak, ale teraz nie widzę go. Chyba że gdzieś w innym miejscu go widziałam. O. Taką zupkę gulaszową pyszną można zamówić. Kolejne polskie menu. I sklep. Taki mini market. I takie winko chcieliśmy kupić. tysiąc czterysta forintów za taką jedną beczułkę. Weźmiemy sobie do Polski jedną z czerwonym winkiem i jedną z białym. Na butelce winka, co kupiliśmy, było napisane, że to jest ze szczepu winogron właśnie z tego regionu. A z konikami. Mm.
Konikiem.
O, to fajne, to te fajne czapki. Tak jeszcze magnesiki różne. O, i oczywiście lawendowe różne upominki. Ładne bardzo świeczki. To bardzo ładne. I te takie pamiątki. Jeszcze takie woreczki z lawendą. Takie winko.
Pomnik świeczek.
Tak?
Ojejku.
Takie winko. Aha. O, takie bardzo takie prezent komuś można przywieźć, próbkę winka. A to, co my tu mamy? Takie popielniczki. Teraz musimy wybrać knajpę. Mamy tutaj jedną z opinią w internecie lepszą i tam troszkę gorsza opinia.
Ale co tutaj serwują? E, pizza jest jakaś, gnocchi, bardziej chyba włoska kuchnia. Dobra, siadamy i coś wybierzemy do jedzenia. To z kuchni węgierskiej bierzemy dwa dania. Biorę chicken paprika, a tutaj Marcin bierze Carpathian Burger.
Ciekawe, czy w tych daniach są dodatki, bo na dole są jeszcze dodatki. Każdy
Byliśmy w sklepie i kupiliśmy sobie cool rzeczy.
Się okazało, że połowy pozycji w menu nie, ma, nie mają, więc musieliśmy zmodyfikować nasze zamówienie. Po angielsku też nie rozmawiają, więc no... Nie, mieli dobrą opinię, ale biorąc pod uwagę, że połowy pozycji w menu nie było, nawet takie podstawowych, właśnie z kuchni węgierskiej przede wszystkim.
Ej, ten burger wygląda bardzo dobrze.
Dobra, ja mam grosik. Tutaj burgerek. Wiksia ma jakiś kurczaczka zawiniętego w bekon, a Marcin ma jakiegoś borsuka karpackiego, cokolwiek by to znaczyło.
Karpackiego. A zaraz, a zaraz zobaczymy, co to za mięso.
No i chcieliśmy, chcieliśmy zamówić coś węgierskiego, no ale jak mówiłam, nie było połowy dań w menu, więc wzięliśmy to, co było.
Mama, skandal, nie ma keczupu.
To jedyne danie węgierskie, które było dostępne. No dawaj, kroi, co to jest w ogóle?
Chciałem najpierw spróbuję.
Może to jest kalafior? <laughs> Taki kształt jest jak kalafior.
Ojej, ojej, jak tu nie będzie mięso. Nie no, mięso.
Mięso.
Bardziej kurczak.
Kurczak. Mhm. Taki panierce. No ale dużo tego mięsa, więc spoko. W ogóle ta panierka to jest placek ziemniaczany, to jest ciekawostka.
Placek ziemniaczany. O, tutaj widać.
Moim zdaniem to mięsko jest najpyszniejsze. Kurczak zawinięty w bekon i polany takim sosem serowym. Pycha. Znaczy mało to jest węgierskie, ale smakuje dobrze. Zjedliśmy, jedzonko nawet było dobre. Teraz przyjechaliśmy do apteki, musimy kupić krople na uszy, bo Dominice się uszy zatkały i nie mogę się odetkać od kilku dni. Dalej przyjechaliśmy i też jakieś takie zaplecze gastronomiczne jest i tutaj gdzieś też podobna jest apteka. Tylko muszę ją odnaleźć. W ogóle tak wygląda apteka, ale nie ma jakiegoś takiego znaku, żeby podpowiedziało, że to jest apteka. Musiałam się domyślić. Dostałam takie lek na uszy i takie do nosa. Popsuła nam się pogoda, w ogóle grzmi, więc jakaś burza zaraz ma tutaj być. Z tego względu nie idziemy na plażę Balatonelle. Aczkolwiek powiem trochę o tych plażach tutaj nad Balatonem. W większości miejscowościach jest jakaś taka główna plaża, która jest płatna i dookoła są takie pomniejsze plaże, które są bezpłatne. Ja bardzo polecam te bezpłatne plaże, są, um, są drzewa, więc można też posiedzieć sobie w cieniu. Kiedy są upalne dni, no naprawdę super, dużo lepiej można się poczuć właśnie na trawce w cieniu drzew niż na piasku pod gołym niebem, kiedy jest plus trzydzieści pięć upału. Jeśli chodzi o plaże piaszczyste, no to nie jest w ogóle piasek. Piaszczyste plaże nie są charakterystycznymi plażami tutaj nad jeziorem. I w ogóle jeśli chodzi o plażę tutaj nad Balatonem, to standardowa plaża i większość tak wygląda, to są po prostu trawa i zejście jest z pomostu do wody. Ale zejście z pomostu jest takie, że każdy sobie z tym poradzi, nawet dziecko, i się wchodzi na, od razu do płytkiej wody, nie jest głęboko. Jedyna piaszczysta plaża, którą znaleźliśmy w internecie, to jest Balatonelle. Ona jest oczywiście płatna, płytka, ciepła woda. Tam też fajnie można odpoczywać z dziećmi.
No ale jak mówię, no piaszczysta plaża to nie jest charakterystyczna plaża dla jeziora, więc trzeba tutaj się z tym liczyć, że to są plaże trawiaste. I są oczywiście miejsca, gdzie jest bardziej głęboka woda, plaże, gdzie jest bardziej płytka woda, więc po prostu trzeba się rozeznać w okolicy, jak odpoczywacie, można nawet zapytać miejscowych, tak, <laughs> gdzie są jakie plaże. A dzisiaj pewnie będziemy w okolicy i pójdziemy na plażę obok. Jestem u nas na posesji, a ta knajpa to widać właśnie przez płot. Przez płot można zobaczyć, o, tam jest ta knajpka, a tam dalej właśnie za nią jest nasza plaża, więc mam bardzo bliziutko. Już zaczyna padać.
No ale byś miała przecież. No miałam bąbelka takiego, wiesz.
Już zaczyna padać, ale idziemy przynajmniej w okolicy jeziorka. Usiądziemy sobie w barze z ładnym widoczkiem.
No szkoda, że nie ładna bańka.
Aperolek w plastiku. Mhm. Tutaj można sobie wejść właśnie z takiego pomostu od razu.
Tu są żaby.
Serio?
Tak, słyszałam.
No to dno było takie też na początku twardziutkie jak wczoraj, a tam już dalej takie bardziej muliste.
Okej.
Ale jak tam się wypłynie dalej, nadal jest płytko, bardzo fajne widoczki się otwierają na jezioro i na te góry.